Jeśli myślisz, że ty masz farta, to musisz obejrzeć ten filmik razem ze mną. To są ludzie tak zwani farciarze. Znaleźć się akurat w tym momencie, jak na przykład, nie wiem, idziesz sobie i drzewo spadnie ci tyle od stopy. Żeby znaleźć się w takich momentach, to jest naprawdę niesamowite. To trzeba mieć szczęście życiowe. O, widzicie, jak to jest możliwe, żeby znaleźć się w takim miejscu po prostu? Dach się sypie, ziomek se idzie, w ogóle on niewzruszony, patrzcie, on se idzie dalej. <laughs> O, nawet rąk nie wyciągnął z, z kieszeni. Niesamowite. A tam normalna sprawa, przecież codziennie takie coś. A tutaj co mamy? O tym co gadałem, że są takie miasta, że ludzie po prostu jeżdżą jak chcą. Popatrzcie się, tu ciężarówka przez środek jedzie. Tam w ogóle z tyłu dwa samochody się mijają. Tu skutery, ja pierdzielę, jaki rozpierdziel. O, i jeszcze coś takiego. No i to też jest farcik. Tyle ton, co to waży. Na szczęście nic się nie stało, możesz w spokoju wziąć swój skuterek i odjechać. Pasy. Aha. Coś spadnie. <gasps> Yeah! Dosłownie sekundę jakby wolniej szedł. Skończyłoby się to tragicznie. W takich momentach i jeszcze jest to uchwycone na kamerce, trzeba dziękować Bogu. I masz to też udokumentowane, co by się mogło wydarzyć, jakie konsekwencje. O Jezus. Fart jak nic. Już nie miej pretensji. A tu co? O, jakiś game. Ning House. Co ty gadasz? No ale ten tu troszeczkę ucierpiał, bo dostał rykoszetem. O, i o drzewach mówiłem, nie? To drzewo też jak się roztrzaskało dziwne, to bardzo suche musiało być. O, tu auto przejedzie. No co mogłoby być innego na pasach? No oczywiście, że pirat drogowy, tydzień po zdaniu prawo jazdy. <laughs> Pozdrawiam osoby, co akurat zdają yy, w tym roku. No, tu mamy. Tak nie jeździć, proszę. Proszę zachować szczególną ostrożność, w szczególności na pasach. A, no bo tak. W głowie miałem to, że coś się stanie z tym samochodem, albo że ktoś wyjdzie i... No ale to są szczęśliwi ludzie. Czy też rzeczy, w tym przypadku samochód. Pewnie nie zarysowany nic. No, tak pewnie coś tam zarysowało, ale to bardzo mało w przypadku co by się mogło stać. Ej, sztacheta jakaś maczeta. O, i tutaj dużo nie trzeba, bo wystarczy, że tu się odbiła i na przykład rykoszetem w nogę. Okej, driftujemy, driftujemy. O, już podriftowane. Coś to po krawężnikach się nie jeździ. Ale też odważnie, że takim samochodem, nie? Oj, drzewo, już widzę jak się buja. Oj, widzę to. Uciekaj! Dobra. Powiem tak, ten ziomek na pewno będzie miał co opowiadać.
Mhm. Tam jeszcze z tyłu są samochody, dobrze, że nikt nie pojechał. No już pewnie widzieli, że coś jest nie tak, że coś się zsuwa z góry, chociaż niekoniecznie. <gasps> Jezus! O, ale fart. On jeszcze to chciał złapać. No to nie ma szans, to waży mnóstwo. To na przykład jest niesamowite, to już nieraz widziałem, że ludzie tak zjeżdżają szybko. Gość w podkoszulce jest, nie? Tak po asfalcie. A przejechał. A, no, spoko. Co? Ktoś biurkiem rzucił z góry. <laughs> To jest ten przypadek, kiedy nie chce ci się kanapy znosić po schodach, tylko wypierdzielasz przez okno i nie liczy się z żadnymi konsekwencjami. Na przykład, że pod tobą jest restauracja i ludzie sobie spędzają przemiło czas, posiłkując się, czy też pijąc niesamowicie przepyszną kawę. O ja pierdzielę, co tam jest? Aha. No ale byś miał. No już tam nigdy łapy nie wsadzisz. Ej, całkiem no. Ale ją uratował. Szanuję. Ale taka lekka atletyka, czy jak to się nazywa? No i jakieś wygibaski na tym drążku to też jest przemocne. Się tak rozbujasz, milion salt zrobisz w powietrzu, jeszcze wyląduj sobie na nogi. Oj, lawina. Jajaj. Ciekoj! O, jeszcze salto. Pewnie nie widział lawiny, że jest z tyłu. Robi salta do tyłu i nie daj Bóg, wywróciłby się, no to by go zasypało. W przypadku takiej lawiny to już nie ma szans. Ale nagranie ma mistrzowskie. O, <laughs> tak też można. E, no ale... Jakiego trika zrobił. Jezus! Co to, na jakąś rurę? Bazukę taką długą. Ej, przebiło się to! Yeah. Nie no, tak naprawdę tamten ziomek miał bardzo duże bubble tea i taka rurka była długa. No i chciał poczęstować przejezdnego. Ludzie tego nie rozumią. Ciekawe jaki smak bubble tea. Dajcie znać w komentarzu. Mhm. No nieźle. O, bubcio. Jezus, łap! Wystarczy z takiej wysokości dzieciątko spadnie i już może się to bardzo źle skończyć. No. Zatka się. No. No to też już jest mocno. Tak, z dziesięć tysięcy prób i myślę, żeby, żeby mi się nie udało. Zium.
Nie mógł trochę odbić? Nie no, to też bez sensu, bo ziomek jak blisko w ogóle linii stanął. Jezus! Polska, widać. Daję sobie rękę uciąć, że to jest Polska. Nie wiem, jakoś tak ogólnie ten krajobraz, wszystko to, to wygląda jak Polska. Mm. O, to jest niesamowite, nie? Rocket League in real life. Aha, pewnie coś z tych tu transportowych samochodów wyleciało. O kurde! Yeah. No takie coś to już by krzywdę zrobiło. O. Ciekawe skąd ona przyleciała, nie? Z góry. No nie powinno się wchodzić do kogoś bez pukania. Ja bym się tam bardziej spodziewał jakiegoś menela prędzej niż, kurde, pana niedźwiedzia. Dobra, Tokyo Drift. Nie no, ziomek tak chciał, no przecież nie ma opcji, że nie. Jak się zmieścił idealnie, co jest? A ten ziomek idzie, mmm, też kiedyś zostanę drifterem.
Drifterzy!
O. No fart. Ej, hit. Nie. O, babcia to se ciśnie. O kurde, ale by jej odwinęło. I ona stoi, nie? Zamiast puścić, to już jakiś ruch podjąć, żeby uciec. Równie dobrze mogłoby to drzewo odbić jej w twarz uderzyć. To już by była, kurde, niesamowita porażka. Jaki fajny parking. Ty, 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 ty. Uciekaj! A tu tak miało być. Pralnia. I coś się... Aha, wybuchnie? Czy co? A, no tak. O kurde! To coś musiało tam być, na przykład w spodniach albo coś. I, i się chyciło. A to co? Jakiś dzik chyba, nie, to nie dzik. Życie jest tak przerąbane, wystarczy jeden moment i już może być tragedia, że taka na zawsze. No ale też mówi się uważaj, uważaj. Uważasz i tak jest, kurde, to to. Zdenerwowałem się niesamowicie. Wyciągając wnioski, uważajcie, życie macie jedno, zdrówko macie jedno, patrzcie co robicie z głową. Trzymajcie się i do następnego.